Hejka kochani!
Hejka kochani, z tej strony Halszka.
I Natalia na kanale Dwustronne.
I dzisiaj mamy dla Was wakacyjny odcinek, ponieważ jesteśmy na wakacjach, jesteśmy na łódce na Mazurach i będziemy mieć dla Was polecenia książek na lato. I bardzo przepraszamy, jeśli jest tragedia. W ogóle postaramy się mówić bardzo głośno, bo jest strasznie wieje.
Tak, wieje, jest głośno tutaj, bo jest bardzo dużo ludzi wokół nas i zobaczymy, czy w ogóle uda, coś będzie z dźwięku. Więc tak kochani, przyszliśmy, aha, powiedziałaś, z książkami, z poleceniami książek na wakacje. Generalnie to cień będzie się coraz bardziej podnosił, bo słońce powoli zachodzi.
Mhm.
Nie przejmujemy się tym w tym odcinku.
<laughs> Światło się zmienia bardzo.
Tak, ile masz poleceń książkowych?
Trzy możemy, po trzy. Okej, dobra, to moim pierwszym poleceniem na lato będzie w sumie książka, którą w miarę niedawno czytałam, bo wydaje mi się, że nie wiem, chyba miesiąc albo dwa temu, czyli Malibu płonie. Ojej, przepraszamy Was kochani, ale tutaj jest...
O Boże! Czy to dwustronne?
<laughs>
Najpierw blacha 2115, a teraz one?
Bo tutaj niestety nie jesteśmy same, więc musimy...
Musimy się dostosować do panujących warunków.
<laughs> Tak, więc przeczytałam Malibu płonie i no co, no jest to polecajka na lato, dlatego że cała akcja książki odbywa się w jeden dzień, właściwie toczy się w jeden dzień, w Malibu właśnie latem, jest taka organizowana wielka impreza przez rodzeństwo Riva i oni są tacy właśnie no, popularni w tym Malibu. Ta jedna jest modelką i prowadzi bar, ten jeden brat jest surferem, drugi brat jest fotografem surferów i tak dalej. No i tam jest generalnie czwórka rodzeństwa. No i po prostu oni sobie właśnie żyją w tym Malibu i tam co roku organizują tę imprezę. No i na tej imprezie wydarza się po prostu wszystko. Tam są też flashbacki z ich przeszłości, z ich dzieciństwa i właśnie mamy nawiązania właśnie do tej przeszłości. No mi się generalnie chyba, wydaje mi się, że dałam czwórkę, nie sprawdzałam tego, ale wydaje mi się, że w miarę wysoko oceniłam tę książkę, więc myślę, że na lato będzie taka idealna. Ona jest też fajna, właśnie lekka, taka, żeby ją sobie wziąć i poczytać ją sobie na wakacjach.
Mhm.
Właśnie.
No to Malibu to jest takie wakacyjna <laughs> destynacja.
No. Tak, dałam jej 4,5 nawet gwiazdki, bo była bardzo wciągająca też i się bardzo szybko czytało. Taki idealny letniaczek moim zdaniem.
Moją książką, którą ja sobie wybrałam, to jest To, co zostaje w nas na zawsze. Dlaczego? Bo małomiasteczkowy klimat wydaje mi się taki, nie wiem dlaczego wakacyjny, ja to czuję, ja po prostu to czuję, ja to czuję. I tutaj jest bardzo wyczuwalny taki właśnie małomiasteczkowy klimat, jakby w żadnej książce bardziej tego nie <laughs> wyczułam niż tam. Mamy tutaj Naomi, która ucieka sprzed ołtarza i Jej siostra do niej chyba dzwoni, prosi o jakąś pomoc i ona jedzie do jakiegoś małego miasteczka, w którym ta siostra mieszka.
Jej siostra bliźniaczka.
Jej siostra bliźniaczka, w którym ta siostra mieszka i chce jej tam pomóc. Jak już tam dojeżdża, to nagle się okazuje, że ta siostra kradnie jej auto i gdzieś ucieka i ta Naomi zostaje tam sama, bez niczego, bez żadnego telefonu, bez niczego w tym mieście i w dodatku jeszcze dostaje pod opiekę swoją siostrzenicę, o której nawet nie wiedziała, a ma chyba 12 albo 11 lat. Drugą postacią jest, głównym bohaterem jest Nox. On tam mieszka już od dzieciaka w tym małym miasteczku. On jest właścicielem tam chyba barbershopu czy coś takiego, bo on kiedyś w ogóle wygrał na loterii, więc on tam wiele kasy w ogóle wsadził w to miasteczko. I on spotyka Naomi w kawiarni i bierze ją za jej siostrę. I po prostu tam mówi, o, ty tu tam, nie pamiętam jak ona się nazywała, ale nie masz tu wstępu, coś tam, wiecie, awantura się wywołuje, Naomi się mówi, o co ci chodzi, chłopie, ja cię nie znam. Potem sobie uświadamia, że kurczę, może wziął mnie za moją siostrę, bo ta siostra Naomi to jest straszna patuska. No i tak to się zaczyna. On po prostu, on jak widzi taką dziewczynę w opałach, że ona nie może sobie z niczym poradzić, nie wie, co się dzieje, nie wie, gdzie jest w ogóle, no to trochę tak postanawia jej pomóc i tak to się zaczyna. Generalnie te książki są strasznie grube. Tutaj w ogóle też jest część thrillerowa, jak w Zmierzchu. <laughs> Natomiast no, ja polecam. To, no, tak, oglądałyśmy Zmierzch właśnie przedwczoraj.
Oglądałyśmy Zmierzch. <laughs> Pierwszą część właśnie.
Tak, i właśnie to jest tak, że on jest taki grumpy sunshine, on jest sunshine i...
Jak Natalia opowiadała pierwszy raz o tej książce, to mi się trochę skojarzyło to z Gilmore Girls, że wiecie, właśnie taki mały miasteczkowy klimat i że jest ten, tylko że ja właśnie myślałam, że on jest właśnie właścicielem tej kawiarni czy tam baru.
Mhm. Nie, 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 oni się tam spotkali.
Okej, no bo tam Luke jest właścicielem...
Ale ma bar, ma bar.
A, bo...
Tak, zapomniałam o tym, bo on ma parę tam rzeczy właśnie, ja czasem zapominam.
No właśnie Luke też był właścicielem baru i tak dalej, no i właśnie mi się tak skojarzyło strasznie z tym Gilmore Girls.
Mhm. Tak, on tam jej też dał potem pracę w tym barze i w ogóle, no bardzo fajne. No pierwsza część jest dużo lepsza niż druga, bo druga to się obrzydliwie ciągnie. Natomiast no pierwsza jest całkiem fajna, ale 18+.
Mhm.
Ja polecam, mimo że no trochę jest długa, no ale to też jest właśnie wina tej części thrillerowej, ale taka jest, według mnie małe miasteczka są takie wakacyjne. <laughs>
Właśnie Gilmore Girls jest bardziej takie jesienne, ale tam jest po prostu też taki, no bo tam widzimy jednak obraz i ten obraz jest też taki właśnie trochę taki jesienny, no i tam jest też no dłuższe jednak, bo tam jest nie wiem ile sezonów i tam się przez wszystkie pory roku w sumie toczy, więc...
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale ja zawsze na jesień oglądam. Kochani, nastąpiła delikatna zmiana kadru.
Troszkę zmienił. Tak, bo tutaj mamy słońce. Ta łódka też się trochę gibie, więc dlatego ten dzień się jeszcze zmienia do tego wszystkiego.
Tak. Ale też jest już tuż przed zachodem słońca, bo jest 19:44.
Mhm.
Następną książką, taką polecajką na lato jest A kiedy zniknie pustynia? Bo jest tam pustynia. <laughs> Nie, w sensie, bo to jest taki świat, w którym nie mamy w ogóle drzew.
Mhm.
Taki trochę postapokaliptyczny. I wszędzie jest właśnie pustynia i ludzie chodzą polować na drzewa.
Aż się wybierają, wiecie, na po prostu jakieś strasznie ciężkie, długie po prostu wyprawy, żeby polować na drzewa.
Okej.
I no vibe jest letni właśnie przez to, że tam jest cały czas, wiecie, ciepło po prostu i szukają właśnie tych takich, no jednak ważnych, tak, drzew, które też dają tlen i tak dalej.
Mhm.
I no nie wiem, tak mi się jakoś skojarzyło z latem. To nie jest... I też ta książka jest krótka, wiem, <laughs> cały czas mi przez wiatr wpada.
Tyle.
Wpadają włosy, już po prostu przestałam się tym przejmować. <laughs> Ona właśnie też jest taka, że jest łatwa i wydaje mi się, że też jest taka właśnie spoko na wyjazd.
Mhm.
Nie jest ciężka, jest trochę zmuszająca do refleksji, ale też nie jest jakoś tak bardzo, nie?
Mhm.
Więc wydaje mi się, że właśnie będzie bardzo spoko na lato.
Mhm. Ja kolejną książką uznałam, że może tą teraz jeszcze podrzucę, jest Mój kumpel jest dziewczyną. Wydawnictwo niezwykłe akurat.
To jest to z tym butem na okładce?
<laughs> Tak. I ja tam akurat zobaczyłam, że tam jest od 13 roku życia. W sumie nawet trochę się z tym zgadzam. To jest jednak młodzieżówka z wydawnictwa niezwykłego. I tam mamy dziewczynę, ona się nazywa Sky i ona jakby mieszka tylko z ojcem, nie ma matki. Wydaje mi się, że to było tak, że matka po prostu umarła podczas porodu albo tak tuż po, więc ona, chyba mi się, może się nie pomyliło, nie wiem, wydaje mi się, że mi się nie pomyliło. I ona od początku wychowuje się z ojcem. Ona jest chłopczycą. Generalnie dużo osób zarzuca tej książce właśnie to, że są takie bardzo stereotypowe rzeczy chłopięce i dziewczęce, no ale no nie wiem, no czasem tak, to dobra, nie będę tutaj mówić, bo żeby nikt nas tutaj nie skancelował.
Mhm.
Natomiast ja nie miałam z tym takiego problemu. No i właśnie ta Sky jest taką troszeczkę chłopczycą, ona woli takie właśnie bardziej męskie rzeczy, ona tak nie zwraca uwagi na swój wygląd, jakby po prostu troszkę jej to nie obchodzi, ale zakochuje się w swoim najlepszym przyjacielu z dzieciństwa. I pewnego lata, jeżeli znowu się nie pomyliłam, bo jakiś czas temu, już rok temu czytałam tę książkę, ale dam jej 5 gwiazdek w ogóle, kochani. I po prostu pewnego lata postanawia wyjechać do swojej ciotki. Generalnie ona strasznie tam nie lubi jeździć, ale postanawia po prostu zapomnieć o swoim przyjacielu, wyjechać do tej ciotki, wiecie, w ogóle się z nim nie kontaktować przez jakieś 2 tygodnie czy coś takiego.
Mhm.
I może uda jej się o tym zapomnieć, po prostu postanawia uciec. I jak tam jedzie, to właśnie jest jej ciotka, jest jej siostra cioteczna.
Jezus, mam nadzieję, że nas słychać, bo akurat ludzie postanowili <laughs> jeździć tutaj motoróweczkami, skuterkami.
On się draśnie trochę. Jest jej siostra, jest jej siostra cioteczna, jest jej ciotka i one jakby tak trochę zmuszają ją do bycia dziewczęcą, czyli zabierają ją do fryzjera, kupują jej ubrania, ta siostra tak zaczyna się ją trochę opiekować i jakoś tak wychodzi, że Sky w sumie zaczyna zauważyć, że ona lubi te rzeczy takie.
Mhm.
Na początku jest przerażona i nienawidzi tego, a potem w sumie to jej to pasuje, jest zadowolona z tego, jak zaczęła wyglądać, jakby zaczyna tam jakiś wchodzić w wakacyjny romans z jakimś chłopakiem i tak dalej. Natomiast po tym wszystkim wraca, już zaczyna się znowu rok szkolny, ona wraca do szkoły i jej przyjaciel widzi ją w nowej odsłonie i zaczyna się zastanawiać.
O nie,
Nad nią.
O nie, straszne, że tak...
Że co?
No, że nie za charakter, tylko za to, że zmieniła się wyglądowo.
Bo kochani, to nie jest tak, że można lubić albo tylko wygląd, albo tylko charakter. No jednak musi ci się trochę osoba podobać, żeby z nią być z wyglądu. No bo lubił ją, ona ją od początku lubił za jej charakter, była jego przyjaciółką.
No tak, ale...
Ale nazywał ją właśnie kumplem, no niestety. Więc tak, ja polecam, ja się bardzo wciągnęłam, bardzo mnie wciągnęła ta książka, przeczytałam chyba w jeden dzień, więc dlatego dałam jej 5 gwiazdek, ale jest bardzo, no czytałabym jej teraz pewnie nie, na pewno nie, ale bardzo lekka, właśnie bardzo przyjemna, fajna i taka wakacyjna. Chociaż nie ma tam dużo takiego klimatu wakacji, ale dzieje się, właśnie ten początek dzieje się w lato, jak ona wyjeżdża, więc
Ale w lato się dzieje. Mhm. Rozumiem, rozumiem.
mało czytamy wakacyjnych książek, kochani.
To prawda.
Bardzo chciałyśmy w tej właśnie scenerii wam nagrać odcinek.
Tak, i no polecajki letnie są chyba najbardziej sensownym odcinkiem w takiej scenerii.
Tak.
Dobra, kochani, i ostatnią książką w sumie jest Arystoteles i Dante odkrywają sekrety wszechświata, która już na tym kanale, ja ją wpycham w każdy odcinek, ale mam uzasadnienie, no przecież, kochani, akcja zaczyna też się rozgrywać latem i tak dalej, bo oni się przecież poznają na basenie.
Mhm.
W sensie jak Dante uczy Ariego pływać. Potem to w ogóle cała akcja się rozgrywa w El Paso, więc jest zawsze <laughs> ciepło.
Mhm.
Nie wiem w sumie, czy jest zawsze. Nie no, w Teksasie chyba jest zawsze ciepło.
Nie wiem. Nie wiem, szczerze nie mam bladego pojęcia. Myślę, że w Teksasie nie ma zimy?
Nie wiem w sumie. Jezus, kochani, jeszcze jakaś policja jedzie. Mój telefon mnie podsłuchuje, bo pierwsze, co mi zaproponowało, to czy w Teksasie jest zima.
O patrz!
Zima w Teksasie temperaturą oscyluje wokół zera? Nie spodziewałam się. No dobra, to nieważne. <laughs> Mi się wydawało, że zawsze tam jest ciepło. <laughs>
O Jezus! A dobra, przepraszam, bo chciałam w ogóle dygresję dać, bo teraz wyszły te książki o kowbojach, taka seria i właśnie mi się przypomniało, że ona też to będzie wakacyjna, ale jeszcze nie czytałam.
Ale jeszcze jej nie czytałeś, więc jeszcze jej nie możesz polecić.
Tak, nie mogę jej polecić.
Możecie za to wydać znać, czy ją polecacie, jeśli ją czytaliście.
Tak.
Jezus, <laughs> już, dobra, już zaraz będziemy kończyć, <laughs> więc już trudno z tym cieniem.
Mm.
No i co, no kochani, nie będę wam mówić, o czym jest, bo każdy wie, a poza tym wpycham ją w każdy odcinek. Ale wytłumaczyłam, dlaczego ją polecam.
<laughs>
Właśnie w lato, bo zaczyna się akcja w lato i się uczą. I też jest krótka, też jest lekka, też jest przyjemna do czytania właśnie latem.
Jest. Ja już ostatnią również serię polecę. Nie, totalnie nie wakacyjną, ale letnią, gorącą. Po prostu tam jest taki suchy klimat. Jest to Miasto Mosiądzu.
Fantastyka, troszkę ciężka, natomiast właśnie akcja zaczyna się w Kairze i to wszystko tam się jakby dzieje w Afryce bardziej, w takich afrykańskich klimatach. Jest tam gorąco, jest tam duszno, jest tam... Wiecie, o co chodzi, no.
Jak a znika, kiedy zniknie pustynia, tak?
Tak, zimą się takich rzeczy nie czyta.
To z tego samego powodu.
Ja zaczęłam zimą czytać. Mamy tam dżiny. Akcja zaczyna się, jak mamy dziewczynę, która właściwie jakby wyczuwa schorzenia ludzi. Wydaje się, że wyczuwa schorzenia ludzi. Ona też troszeczkę, trochę im pomaga, czasem im pomaga, czasem ich trochę oszukuje na tym. I tak próbuje po prostu zarabiać pieniądze. Jest taką znachorką jakby. Ona często nie wierzy w rzeczy, które robi, natomiast postanawia zrobić rytuał przywołania jakiegoś czegoś. No i udaje się przywołać bardzo potężnego dżina. I generalnie wtedy on odkrywa jakby, że ona jest również jakby w części dżinką, nie dżinką, czy dżin to jest dobre słowo, ja nie pamiętam, czy dżin to było dobre słowo na to, kim oni są, natomiast chyba tak. I odkrywa właśnie, że ona nią jest i wszystkie te dżiny, półdżiny i tak dalej muszą być w jakimś tam miejscu, że nie mogą one sobie tak chodzić po ziemi, tylko muszą być w konkretnym miejscu, więc on ją tam po prostu zabiera.
Mhm.
I więc duża część jest właśnie tej podróży, no, przez te pustynie, jakieś tam inne rzeczy. Natomiast no, akcja, która dzieje się na końcu, generalnie ta książka jest fajna, jest dobrze napisana, tylko jest bardzo gruba, więc to jest książka mimo wszystko dla wytrwałych, dlatego też jest na koniec <laughs> tego odcinka dla wytrwałych.
<laughs> Ja mój najlepszy w ogóle strzał właśnie na sam początek wrzuciłam to Malibu płonie. Jest najbardziej wakacyjna, wydaje mi się.
No to, co skrywam przed światem, to, co zostaje nas na zawsze, też mi się takie wakacyjne wydaje. Natomiast no, Miasto Mosiądzu właśnie bardzo polecam, też było już na tym kanale. Co tu więcej mogę powiedzieć? Troszeczkę skomplikowany świat, natomiast są słowniczki, wszystko jest wyjaśnione. Ja polecam.
I jeszcze bym chciała powiedzieć, że na wymianę ewentualnie z Arystotelesem i Dante możecie sobie przeczytać Przewodnik lesbijki po katolickiej szkole, bo tam też jest, dziewczyna jest Meksykanką, ona jest akurat pełną Meksykanką i też jest tam, chciałam powiedzieć gorąca atmosfera, <laughs> ale chodzi mi o to, że wiecie, też jest ciepło, temperatura jest taka ciepła, książka też jest fajna, lekka, miła, przyjemna, krótka i taka idealna właśnie na czytanie na łódce na przykład. <laughs> Ja czytałam i Natalia zresztą też Bezsilną na tym <laughs> wyjeździe na łódkę.
Jeżeli oglądaliście dwa odcinki wstecz,
No, nie wiem, chyba tak.
to słyszeliście, jak marudziłyśmy na Bezsilną. I była średnia chyba, nie?
No, zobaczymy. Zobaczycie może w podsumowaniu jakimś czytelniczym lipca, jest lipiec lipca, jak się nam podobała Bezsilna. Ewentualnie może nagramy vloga. A już to mówiłyśmy, że nagramy może vloga z tego, z naszego spotkania czytelniczego. To może tam coś powiemy o tej Bezsilnej.
Ale zobaczymy, jak to będzie. Bo z tego wyjazdu też mieliśmy nagrywać vloga i wiecie co? Nie nagrałyśmy.
Nie, chociaż ten odcinek nagrałyśmy, kochani.
Tak, w ostatni dzień, kochani.
Tak, jeszcze nie czytamy wakacyjnych książek.
Dlatego przy takim świetle.
Było to, kochani, bardzo problematyczne, więc jeżeli uważacie, że te książki nie są wakacyjne, to możecie mieć <laughs> rację.
Nie no, są! Malibu płonie jest na pewno, tego jestem akurat pewna. Arystoteles i Dante moim zdaniem też.
Ja to, co skrywamy przed światem, też uważam, że jest wakacyjne. Mój kumpel z dziewczyną też.
Też.
Natomiast Miasto Mosiądzu, kurczę, jest toporne trochę.
<laughs>
Ja polecam to na lato i polecam tą książkę, i polecam tą serię, jest świetna, ale jest trochę toporna, więc
Może gdybym przeczytała Duna, to bym poleciła Duna tutaj też z tego <laughs> samego powodu, że jest ciepło.
no ciepło, ciepło, ale wciąż topornie trochę, nie?
<laughs> Pustynia. No.
Więc tak, kochani, to tyle w dzisiejszym odcinku.
Dziękujemy Wam serdecznie za oglądanie i mamy nadzieję, że coś usłyszeliście.
I piszcie swoje polecenia książek na lato, żebyśmy mogły wreszcie coś przeczytać wakacyjnego <laughs> w komentarzach.
Dobra, pa!
Pa!